Dzień dobry panowie. Czy jesteście też miłośnikami, wyznawcami hashtaga codziennie noszę kamizelkę?
<laughs>
Oczywiście, że tak, kurwa.
Ale jaki hashtag? Jaki hashtag? Powtórz jeszcze raz, co?
Codziennie noszę kamizelkę.
Codziennie noszę kamizelkę?
Tak.
No ja bym spytał, po co <laughs> nosić codziennie kamizelkę?
Dla zdrowia.
Dla zdrowia. No dla zdrowia raczej nie, no bo mogę to ja i Piotrek też potwierdzić, że mając kontuzje, kurczę, które między innymi zostały spowodowane przez kamizelkę, takim noszeniem tej kamizelki na co dzień. No, przede wszystkim ja się nauczyłem, myślę, że Piotrek potwierdzi to, tego, żeby w każdej chwili, w każdym momencie jak ściągać to gówno i żeby nasz kręgosłup po prostu dać mu odpocząć, bo to jest po prostu nie do pomyślenia.
Ściągać to gówno z pleców.
Hashtag noszę kamizelkę na co dzień. No są pewne służby, które rzeczywiście noszą tą kamizelkę, powinny nosić tą kamizelkę, ale to też trzeba powiedzieć jasno, na pewno nie na co dzień i nie cały dzień roboty, bo współczuję tym ludziom, którzy cały dzień w robocie chodzą w tej kamizelce i no i leci z nich, po prostu leci z nich i niepotrzebnie obciążają po prostu kręgosłup, nie? To tak jakby, no mówię, to jest zbyteczne, bo przede wszystkim, <laughs> kurwa, z tego co wiem, poprawcie mnie, żyjemy w kraju objętym działaniami wojennymi, czy nie?
Jeszcze nie.
Jak to wygląda?
Jeszcze nie, ale niewiele nam zostało.
Jeszcze nie ma.
Być może komuś zależy na tym i dlatego tak ludziom wciskane są te hasztagi noszę kamizelkę. Nie wiem, może komuś zależy, żeby ludzi wystraszyć, przestraszyć, żeby, nie wiem, komuś zależy, żeby sprzęt jego szedł, ludzie kupowali.
Politycznie się zrobiło, kurwa. Ja od dzisiaj zaczynam nosić kamizelkę do Biedronki. Nigdy nie wiadomo, kto mi zapierdoli kosę w plecy.
Zamiast koszuli na przykład.
Na przykład.
No ja idąc tym tropem, tym tokiem myślenia, że noszę kamizelkę codziennie, to jest takie dla mnie podobne do tego noszę broń przeładowaną z nabojem w komorze. No tak, można, nie? Tylko po co? Póki co, tak jak mówię, tak jak mówimy, żyjemy w kraju, w którym nie ma działań wojennych.
Spokój.
Jest spokój, cisza. A że niektóre służby noszą, no okej, noszą, tylko nieraz <laughs> idę sobie ulicą i widzę <laughs> właśnie w tej kamizelce, w tej ciężkiej kamizelce idzie osoba, no, która nie powinna w tej kamizelce chodzić. I idzie to osoba, która dla mnie cywila jest, nie wiem, stróżem prawa. I widzę takiego stróża prawa, który jest uzbrojony, okulbaczony w kamizelkę, do tej kamizelki podoczepiane tych <laughs> milion, milion rzeczy.
I się zastanawiam, czy jest stan wojenny.
I się zastanawiam, czy znów to samo, znów to samo, déjà vu.
<laughs> Jest to po prostu przerost formy nad treścią i całkowicie jest to niepotrzebne. Okej, idziemy sobie na strzelnicę, zakładamy kamizelkę, tak? Nie wiem, wykonujemy jakieś zadanie, gdzie jest prawdopodobieństwo, że coś się zdarzy, tak, zakładamy kamizelkę. Jak najbardziej, lepiej założyć, niż później żałować, że się tego nie zrobiło. Ale takich sytuacji dla ludzi, nie wiem, którzy pilnują porządku publicznego, jest jak na lekarstwo i no i tyle. I nie ma co przesadzać, lepiej się zastanowić, lepiej może zainwestować, słuchajcie, w swój trening, bo przechodziliśmy to z Piotrkiem, okulbaczenie, super sprzęt wcale nie daje supermocy. Tutaj trzeba może zainwestować bardziej w swój trening i to, co macie wydać na te super kamizelki wasze, czy jakiś super inny sprzęt, <clears throat> który podobnież jest, który powinniście mieć do tego, żeby jak coś się wydarzy, jak ja lubię, lubisz to? Też lubisz to, nie? Jak coś się wydarzy, no jak coś się wydarzy, nie? No teraz też jesteśmy tutaj na strzelnicy.
To wszyscy kurwa powinniśmy chodzić w kaskach kurwa, albo w hełmach balistycznych, bo kobicie może kurwa spaść donica z drugiego piętra i nas w łeb pierdolnąć.
No właśnie. Siedzimy tutaj, no co tu może nam się zdarzyć? Nawet jeleń nie wleci tutaj, nie wbiegnie, bo wszystko jest zamknięte. Jesteśmy na strzelnicy i po prostu nie wydarzy się. No. Także słuchajcie, no to tyle w zasadzie, no myślcie, myślcie, jeszcze raz myślcie, no. Chcecie, to sobie chodźcie z tym, tylko pamiętacie, to z perspektywy czasu to się przeciąga, obciążacie sobie kręgosłup i na pewno to na zdrowie wasze nie wyjdzie.
No odcinki lędźwiowe rozjebane będą jak ta lala, tak jak u nas.
Dosłownie. Także zastanówcie się 10 razy, zanim założycie to i spędzicie całą swoją, nie wiem, służbę, czy dyżur, czy robotę, nie wiem, ileś tam godzin w kamizelce, bo to takie jest męskie, bo to takie jest teraz nie nowoczesne, tylko modne, bo to takie modne.
Kurwa.
Chrzanić modę i zadbajcie o swoje zdrowie.
Jebać biedę.
<laughs> Jebać wiele. Dobra.
Dobra, trzymajcie się, do zobaczyska.
Trzymajcie się, nie dajcie się zaskoczyć i nie zbrójcie się, pamiętajcie. Nie ma sensu.